Może i posypie się fala hejtu na mnie, lecz ja dzisiaj w tym filmiku chciałabym wyjawić całą prawdę na temat tej osoby. Może jej nie znacie, lecz ja ją to bardzo dobrze znam. Jest to w pewnym sensie oszustka i w pewnym sensie fajna osoba, która sprawiła, że ja się naprawdę fajnie poczułam, gdy w końcu ją poznałam. Lecz to, co zobaczyłam na tym koncie, to jest mianowicie jej konto, jest moim kontem. Mnie tak totalnie przeraziło i naprawdę jest mi niezmiernie przykro, bo potraktowała mnie tak za, za przeproszeniem jak śmiecia. Także może zacznijmy. E, więc tak. Powiedziała mi, że za V I P-a da mi konto, także ja po prostu weszłam na to konto i miałam kupić już V I P-a, lecz napisała do mnie osoba o nazwie Supermarket. Nie chcę jej tutaj pokazywać, bo ona mnie prosiła, bym w tym filmiku nie mówiła dokładnie, co, co z nią pisała na tym głównym koncie, czyli Naci trzy cztery dziewięć. Tylko wyraziła zgodę, bym pokazała to, co jest zawarte na tym koncie, co z nią pisała. A więc, gdy ona do mnie tutaj napisała, to ja po prostu weszłam sobie w pocztę, normalnie, po ludzku, jak człowiek. I weszłam sobie w supermarket, wjechałam trochę na górę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i zaczęła się tutaj na, y, nasza kochana konwersacja. Dostajesz ode mnie prezent, dostajesz ode mnie prezent, dostajesz ode mnie prezent. Ona, czyli Zosia, napisała dziękuję. Supermarket odpisano to nie ma za co. Później Zosia tutaj pisała, że hej, to ja Nacia trzy cztery dziewięć. Ona odpisała, że wiem. Zosia napisała, że hmm, miała podejrzliwości, że skąd ona może wiedzieć. Dała ona znak zapytania, no i Zosia tutaj napisała K C. Odpisała jej K C. I gdybym się powtarzała, to przepraszam, ale to bardzo boli, jak ja to czytam. No i napisała Supermarket, że jakby ona też ją kocha. I to już naprawdę było tak okropne, gdyż ja ją miałam w serduszku i ja myślałam, że ona, że jej serio na mnie zależało, a mnie po prostu jej okłamała.
Zosia napisała, że wiem, że, że już e, zaczyna to robić, ale daj więcej prezentów. Nie wiem dokładnie, o co tu chodziło. E, a Supermarket odpisała, że jestem na MovieStarPlanet. E, Zosia napisała, że to idź na M S P, hi hi hi. Supermarket odpisała, to zbytnio mi się nie chce. Pisałam, no pro, ona pisała, no proszę, hejo, jesteś. E, no i na, tym, na tym momencie zakończyła się ich konwersacja. Ja napisałam tutaj tą konwersację mniej więcej, muszę sobie zastop-, zastopować i przeczytać. Już tutaj nie będę nic po prostu czytała. No i Supermarket napisała, że nic mi o tym nie wiadomo i please nie, nie mieszaj mnie w to, w twoje relacje z Zosią. Ona napisała, że okej. Ja napisałam, że jest już wmieszana, bo jakby ona tutaj zaczęła pierwsza. Supermarket odpisała, mam teraz ważniejszy problem do wyjaśnienia, no i ja odpisałam jej tutaj ok, bo nie chciała większej dramy. Po czym e, Zosi koleżanka zaczęła do mnie pisać i grozić mi policją, sądem, gdyż ja nic wielkiego nie zrobiłam. Stworzyła ona sobie takie samo konto, tylko z trzema ułamkami takimi. Ja, ja mam to konto tutaj z dwoma. E, żałosne zachowanie było takie, że jej koleżanka zaczęła grozić mi policją, sądem i tym, że pójdę do więzienia, gdyż nie mam ukończonych dwudziestu lat, bym mogła iść do więzienia. No takiego, wiecie, takiego już pra-, prawdziwego więzienia, tak, gdzie się siedzi na przykład rok. E, wkurzyłam się i nie patrzyłam, że... Nie patrzyłam na początku na te wiadomości, napisałam, że hej, sorry, jak mogłaś, tym bardziej cię pogrążę. No ja to też odpisałam jej przepraszam, ale potem jak zobaczyłam wiadomości tutaj z Supermarket i jak moja widzka wysyłała mi tutaj screeny, nie zamieszczę ich tutaj, bo mi się coś program do montowania filmów popsuł, ale także były takie wiadomości, gdzie Supermarket pisał razem z Nadzią, że, że oni niech będą razem, że jak ja byłam w serduszku z Nadzią, to Supermarket do niej pisał, że wróćmy do siebie, ja cię bardzo kocham. Ona jej odpisywała, że okej, tylko jakoś musi mnie pogrążyć. No i właśnie to zrobiła, gdy się ją tutaj bardziej pogrążyłam. Jest to żałosne zachowanie i dlatego tutaj naprawdę no słabo ze strony na Zosi i ze strony supermarketu. No bo ja tutaj oczekiwałam, że naprawdę będzie fajnie, a jednak się okazało, że nie. Ja się więcej na ten temat nie będę wypowiadała, niech się wypowie w komentarzu Zosia, niech ona odpowie za to, bo to nie jest moje konto i po tym to ja się załamam totalnie i nie chcę jej więcej znać. Także to by było w dzisiejszym filmiku na tyle. Te filmiki wstawiam dwa razy pod rząd, także to jest tylko informacyjny filmik. Także trzymajcie się, kochani, miłego wieczorku i papatki.